Szalone wydarzenia przed meczem reprezentacji Argentyny. Emiliano Martinez wyrywał policjantowi pałkę, a Lionel Messi zarządził opuszczenie boiska. Kolejny słaby mecz, ale mamy wygraną na otarcie łez. Stadion Narodowy świecił kompletnie pustkami, a Nicola Zalewski został sfaulowany i nie dokończył tego meczu. Natomiast Robert Lewandowski został najstarszym zdobywcą bramki w historii naszej reprezentacji. Dodatkowo wiemy, z kim zagramy w barażach na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kolejny historyczny wyczyn San Marino. Reprezentacja Ukrainy została okradziona z karnego w ostatniej akcji meczu, który być może zadecydowałby o ich awansie. Wpadka reprezentacji Anglii oraz Francji. Leroy Sané uderzył rywala w twarz na oczach arbitra, a Niemcy przegrali kolejny mecz. Natomiast Harry Kane może pobić nie jeden, a dwa rekordy Roberta Lewandowskiego. Witam Was, ja jestem Mateusz, a to są osoby, które ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. Oczywiście zachęcam Was do ocenienia tego filmu, do subskrybowania tego kanału, ale nim przejdziemy dalej, to mam dla Was informację od sponsora dzisiejszego filmu. dwudziestego pierwszego lipca dwutysięcznego roku, Leeds, Wielka Brytania. Czy wiecie, co wydarzyło się tego dnia? Otóż właśnie tam urodził się Erling Haaland, a dzięki temu, że Norweg pojawił się na świecie dwadzieścia trzy lata temu, to wydawnictwo S Q N prezentuje kolejną książkę z serii Wydarzyło się naprawdę. Haaland, norweski Terminator, to fascynująca opowieść o młodym piłkarzu, który zdobywa serca kibiców na całym świecie, czy to wcześniej występując w barwach Borussii Dortmund, czy też obecnie Manchesteru City. Pozycja ta przeniesie cię w świat Erlinga Haalanda, gdzie talent spotyka się z determinacją, a sukcesy zdobywane są dzięki ciężkiej pracy. Będziecie mogli poznać kulisy jego transferów, dowiedzieć się, dlaczego rapował oraz jaki sport uprawiała jego mama. Książka opowiada nie tylko o piłce nożnej, ale i zabierze cię prosto do naszego kraju, do Polski, no bo właśnie tutaj Erling Haaland zyskał światową popularność. Co dokładnie kryje się w tej książce, przekonacie się, sięgając po nią. Możecie nabyć swój egzemplarz, klikając oczywiście w link w opisie tego filmu. Zachęcam Was, abyście uczciwie tam zajrzeli i sprawdzili inne pozycje z serii Wydarzyło się naprawdę. A znajdziecie tam książki o takich gigantach futbolu jak Kylian Mbappé, Virgil van Dijk, Karim Benzema czy też Leo Messi. A na koniec mam jeszcze dla Was kody na cały asortyment na S Q N Store. Każdy z nich o wartości pięćdziesiąt złotych. Kto pierwszy, ten lepszy. Korzystajcie! Na otarcie łez w ostatnim meczu naszej reprezentacji w tym roku nie przegraliśmy, nie zaremisowaliśmy, a o dziwo wygraliśmy. Rozgrywane było ono na P G E Narodowy i zakończyło się wynikiem dwa do zera po trafieniu Przemysława Frankowskiego w pierwszej połowie spotkania oraz golu Roberta Lewandowskiego już po zmianie stron. Dla Frankowskiego było to drugie trafienie z orzełkiem na piersi, a dla naszego kapitana osiemdziesiąte drugie.
Ładne dośrodkowanie i zarazem asystę przy trafieniu Lewandowskiego zanotował Nicola Zalewski, który na tle pozostałych zawodników wyróżniał się w trakcie tego meczu. Lewy dzięki tej bramce stał się także najstarszym zawodnikiem w historii naszej reprezentacji, który zdobył bramkę. Wielkie brawa! Zrobił to w wieku trzydziestu pięciu lat i trzech miesięcy, a tym samym pobił rekord Lucjana Brychczego, który przetrwał ponad pięćdziesiąt cztery lata. Wracając do Nikoli Zalewskiego, no to niestety nie było mu dane dokończyć tego meczu, a to z tego powodu, że kwadrans przed jego zakończeniem bardzo brutalnie zaatakował go rywal. Niestety po tym zagraniu nie był w stanie dalej kontynuować gry i naprawdę wielka szkoda, że rywale nie potrafią poszanować zdrowia nawet w meczu towarzyskim. Michał Probierz pomimo ostatnich wydarzeń może mieć jednak powody do zadowolenia, ponieważ został pierwszym szkoleniowcem od przeszło dwudziestu lat, który nie przegrał żadnego z pierwszych czterech spotkań w roli trenera. Poprzednio w roku dwa tysiące trzecim dokonał tego Paweł Janas. Wracając do Warszawy, to frekwencja na P G E Narodowy była po prostu tragiczna. P Z P N poinformowało, że sprzedało około trzydziestu tysięcy wyjściówek, co jest wynikiem naprawdę bardzo słabym. Widać to było po pustych krzesełkach w dolnych partiach stadionu oraz po kompletnie pustych, ale całych sektorach u jego góry. Pewnie było to spowodowane fatalną atmosferą wokół kadry oraz faktem, że mecz z Łotwą był tylko sparingowy. Nawet się zastanawiałem, czy aby nie kupić biletów na mecz z Łotwą, ale wygląda na to, że nie było warto. Tak dla porównania, to na mecz eliminacyjny z Czechami przyszło ponad pięćdziesiąt tysięcy kibiców. A my wiemy już, jak będzie wyglądać nasza ścieżka w barażach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. dwudziestego pierwszego marca na Stadionie Narodowym zagramy z reprezentacją Estonii. Oni dostali się tam tylko dlatego, że byli najlepszą reprezentacją w Lidze Narodów z dywizji D. W drugim meczu półfinałowym zagra na pewno Walia, albo z Ukrainą, Finlandią lub także Islandią. Dokładnie z kim, to tego dowiemy się po losowaniu dwudziestego trzeciego listopada. W tym momencie awans jest możliwy, ale dalej dzielą nas od niego dwa spotkania. Zakładam, że z Estonią sobie poradzimy, ale rywalizacja z Ukrainą, Walią, Islandią czy Finlandią nie będzie spacerkiem. Jak powiedziałem, to ta wygrana z Estonią jest powinnością. W końcu w grupie F zdobyli zaledwie jeden punkt i oczywiście tym samym zajęli ostatnią pozycję w tabeli. Jeżeli jakimś cudem Estonii byśmy nie pokonali, to prawdopodobnie będzie to największa kompromitacja w historii polskiej piłki nożnej. Dogrywam jeszcze aktualizację w temacie zdrowia Nikoli Zalewskiego. Tomasz Włodarczyk przekazał, że prawdopodobnie nie jest to poważny uraz, a jedynie albo i aż mocne stłuczenie piszczela. Chorwacja wygrała swój ostatni mecz eliminacyjny i tym samym nam pomogła. Bramka w minucie czterdziestej trzeciej zapewniła im nie tylko bezpośredni awans, ale i reprezentację Walii zepchnęła do baraży. Było to jedyne trafienie w tym meczu, a Armenia uległa jeden do zera.
Wpadkę zaliczyła reprezentacja Francji, która to zremisowała ostatni mecz eliminacyjny. Oczywiście dla nich było to po prostu luźne spotkanie. W końcu przed miesiącem, dokładnie w październiku, zapewnili sobie awans. Bakasetas, czyli zdobywca bramki dla Greków na jeden do jednego, tak się cieszył z tego trafienia, że aż udało mu się sfaulować członka sztabu szkoleniowego. Reprezentacja Anglii także zaskoczyła, remisując z Macedonią Północną po jeden. Tak prezentują się koszyki, z których to będą losowane grupy na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. W pierwszym znalazły się reprezentacje, które zwyciężyły grupy eliminacyjne oraz są gospodarzami turnieju. Są to Niemcy, Portugalia, Francja, Hiszpania, Belgia oraz Anglia. W koszyku numer dwa znajdują się następujące reprezentacje: Węgry, Turcja, Rumunia, Dania, Albania oraz Austria. Z koszyka numer trzy będzie losowana Holandia, Szkocja, Chorwacja, Słowenia, Słowacja oraz Czechy. W koszyku numer cztery znajdują się Włochy, Serbia, Szwajcaria, ale jest przewidziane także miejsce dla trzech reprezentacji z baraży, a jedno z nich może być właśnie nasze. W poprzednim materiale dość obszernie omówiliśmy sobie kryzys reprezentacji Niemiec oraz to, że na rzecz reprezentacji Turcji wypuścili wschodzącą gwiazdę Juventusu Kenana Yildiza. Nasi sąsiedzi jednak nie dają o sobie zapomnieć i znów przypominają o ich kryzysie w reprezentacji. Tym razem dwa do zera przegrali z Austrią, a Leroy Sané uderzył rywala w twarz i oczywiście wyleciał z boiska. Zawodnik Bayernu Monachium kompletnie oszalał i na oczach arbitra wyprowadził rywalowi cios prosto w twarz. Co chciał tym osiągnąć? No nie mam zielonego pojęcia. Było to naprawdę głupie zachowanie zawodnika Bayernu Monachium. No rzecz jasna to poskutkowało opuszczeniem boiska. Chwilowe emocje, być może, nie wiem, jakiś przypływ głupoty, chyba tylko tak możemy to tłumaczyć. W każdym razie, no nie jest z niego żaden boiskowy zabijaka i do teraz na boiskach sprawował się zazwyczaj nienagannie, ponieważ to była jego pierwsza czerwona kartka w karierze, a rozegrał czterysta dwa mecze. Reprezentacja San Marino dokonała dla nich rzeczy wielkiej, jaką jest zdobycie bramki, ale co najlepsze, to zrobili to w trzech spotkaniach z rzędu, a to w ich historii jeszcze nigdy się nie udało. W ostatnim meczu eliminacyjnym Finlandia pokonała ich dwa do jednego, ale bramka z rzutu karnego w dziewięćdziesiątej siódmej minucie Berardiego sprawiła, że San Marino ustanowiło własny rekord. Wcześniej udało się zdobyć gola w meczu z reprezentacją Danii oraz Kazachstanu. Ukraina musi toczyć prawdziwą wojnę z Rosją, ale i kłody pod nogi są rzucane im na zielonej murawie obiektu Bayeru Leverkusen. Właśnie tam rozegrali spotkanie z reprezentacją Włoch w ramach eliminacji do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ten mecz zakończył się bezbramkowym remisem, a to sprawiło, że reprezentacja Włoch po prawdziwych męczarniach jakoś dobiegła, a raczej doczołgała się do mety. Niestety tak ważny mecz zakończył się wielką kontrowersją na niekorzyść Ukrainy, która to została okradziona, Z rzutu karnego. W dziewięćdziesiątej trzeciej minucie w polu karnym faulowany był Mudryk. Arbiter Jesus Gil Manzano, czyli Hiszpan, jednak nic nie widział i nie podyktował jedenastki. Jak do tego doszło? Dlaczego nie interweniował V A R i dlaczego ten mecz prowadził Hiszpan? Te pytania pozostają bez odpowiedzi. Robert Lewandowski w Bayernie Monachium jest legendą, ale jego następca, czyli Harry Kane, może skazić wspaniałą karierę Polaka w tym klubie swoimi osiągnięciami. Niestety jest wielce prawdopodobne, że zdobędzie więcej bramek niż Robert Lewandowski w rekordowym sezonie, czyli ponad czterdzieści jeden, ale i sprzeda więcej koszulek niż Polak. Jak informują niemieckie media, to nie jest wykluczone, że do końca tego sezonu Anglik sprzeda ponad sto tysięcy koszulek ze swoim nazwiskiem, co będzie jednocześnie rekordem nie tylko Bayernu Monachium, ale i całej Bundesligi. Z półgodzinnym opóźnieniem rozpoczęło się spotkanie reprezentacji Brazylii z Argentyną w ramach eliminacji do mundialu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Powodem były zamieszki na trybunach, a dokładnie to w sektorze gości, czyli kibiców Argentyny. Chwilę po odegraniu państwowych hymnów uzbrojona policja zjawiła się w sektorze gości i agresywnie uspokajała towarzystwo. Emiliano Martinez próbował nawet policjantowi wyrwać pałkę, ale to się nie udało. Po chwili Leo Messi jako kapitan Argentyny zarządził, że cała drużyna udaje się do szatni i tego meczu rozgrywać nie będzie. Udało się jednak dojść do porozumienia i po pół godziny mecz został wznowiony. Był on bardzo agresywny, masa faulów, a po kilku minutach Rafinha tak zahaczył ręką De Paula, że ten zalał się krwią. W trakcie tego meczu doszło również do bardzo ostrej wymiany słownej pomiędzy Leo Messim a Rodrygo. W każdym razie jedyne trafienie w tym meczu, które dało zwycięstwo Argentynie, zaliczył Otamendi po zmianie stron, a tym samym Brazylia przegrała pierwszy domowy mecz w eliminacjach do mundialu w swojej historii. Do tej pory pięćdziesiąt jeden razy wygrywała, a trzynaście razy mecz kończyła remisem. Na dziś to koniec, dziękuję wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. A jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi bardzo miło. Życzę wam miłego dnia i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!